Dzisiaj wytestujemy mapy X P i zobaczymy, jaki level będę miał pod koniec odcinka. Zapraszam do oglądania, miłego oglądania.
I o co chodzi? Nie będę wam pokazywał. A może widzicie? Teraz widzicie pierwszy filmik. Dobra.
Przepraszam widzowie, nie udało mi się wkleić tego filmiku.
Każdy już zobaczył. I tutaj mamy puchar F N C S-ów, jak widzicie. F N C S-ów. Klikamy E. No i w teorii coś się zmieniło. O co biega? No widzowie, w teorii to działa. Jak widzicie, expa dostaje. Ale w teorii nie działa, bo mia-, mieliśmy dostawać bardzo, bardzo dużo expa i no to nie działa po prostu. No widzicie, mało dostajemy. I miała być taka zjeżdżalnia. Widzieliście sami nawet. I tego po prostu tu nie ma, więc mapka oceniamy na nieprawdziwą i przechodzimy dalej. Dobra widzowie, jesteśmy na kolejnej mapce. Tutaj wam się na górze wyświetla, na jakiej jesteśmy mapce, a ja uruchamiam już. I w teorii, w teorii wchodzimy tu. Czerwone. Jestem na prywatnej mapie, więc ten. I w teorii lecimy tutaj. O, robimy cięcie. Dobra, widzowie, je, już jesteśmy i patrz. Niby exp, co nie? To nie o to tu biega. Widzicie to? Klikamy użyj. I kod. jeden, zero, dziewięć, dwa, osiem, trzy. I to działa.
Widzowie, to działa, to nie jest scam. I jeszcze dobijamy sobie na tym. Dobrze. Dobra, widzowie, jesteśmy i zauważyłem pierwszą rzecz, która tu jest. E, weźmy jakiś karabin, ja nie wiem. Mm, skara. Jest bardzo dużo piosenek. A jak to wyłączyć? Dobra, nie wiem. Ale patrzcie to, widzowie, normalnie się lata. I to jest rel. I tu się odbija. Zarąbiste to. I to się ciągle odradza. I tu się, sobie można nabijać tego expa. Ale ja chcę jedną rzecz sprawdzić. Wywalę mi stąd. I włączę tu piosenkę. Nie. Minus, nie da się wyłączyć piosenek. Kolejny. Jeśli to zadziała. I to nie działa. No i ja mam niby gwiazdkę w szafce, ale to nie działa. Pa- I widzowie, do... Scam jest. Patrzcie to. Mam swój kilof. I po prostu to nie działa. A ple... a, dobra, plecaki działają. I to jest plus. Plusik. Ale no dobra, ale nadal to działa, więc zadanie, mapka jest prawdziwa i pamiętajcie, aby subskrybować. Dziękuję za taki. Do zobaczenia.